Cześć kochani, z tej strony ciocia Ania. Zapraszam na odcinek przygotowany z okazji Dnia Misia. W tym odcinku zaprezentuję Wam niezwykłego niedźwiedzia Wojtka, który służył w polskiej armii. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Historia niedźwiedzia Wojtka zaczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na terenie Iranu. Czy wiecie, gdzie jest Iran? Leży na Bliskim Wschodzie, między Morzem Kaspijskim na północy, a Zatoką Perską i Zatoką Omańską na południu. Kiedyś nazywano go Persją. Drogi polskich żołnierzy i niedźwiedzia Wojtka spotkały się ponoć ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to nasi wojacy, maszerując wraz z uchodźcami z Iranu do Palestyny, spotkali chłopca, który niósł małego niedźwiadka. Nasi żołnierze odkupili zwierzątko za scyzoryk i puszkę konserw. Pierwsze trzy miesiące mały niedźwiadek spędził pod opieką wojskowych w obozie w pobliżu Teheranu. Niestety zwierzątko nie umiało jeszcze samodzielnie jeść, więc żołnierze pomagali mu jak tylko mogli. Karmili go skondensowanym, czyli zagęszczonym mlekiem rozcieńczonym z wodą. Kiedy niedźwiadek podrósł, trafił w szeregi dwudziestej drugiej Kompanii Zaopatrywania Artylerii. Spał w namiocie z żołnierzami, trenował z nimi zapasy, które zazwyczaj wygrywał, kładąc przeciwnika na łopatki i liżąc go po twarzy. Nikomu nigdy nie zrobił krzywdy. Chętnie jeździł w szoferce ciężarówek wojskowych. Otrzymywał nawet żołd, czyli taką żołnierską wypłatę. Nie dawano mu pieniędzy, ale coś, co znacznie bardziej mu się przydawało. Yy, to znaczy smakowało. Na przykład miód, owoce, słodziutkie syropy, marmoladkę, a nawet piwo. Ten niezwykły niedźwiedź otrzymał nawet stopień wojskowy, stopień kaprala. Wojtek przeszedł ze swoimi ludzkimi opiekunami cały szlak bojowy. Odwiedził Irak, Palestynę, Syrię, Egipt, a także Włochy, gdzie brał udział w bitwie o Monte Cassino. Co tam robił? Jak podają jego towarzysze, nosił skrzynię z amunicją. Swoje zadanie wypełniał znakomicie, bo nigdy nie zdarzyło mu się upuścić żadnej ze skrzyń. Brawo! Od tamtych wydarzeń symbolem dwudziestej drugiej Kompanii jest kapral niedźwiedź Wojtek, który w łapach niesie pocisk. Po zakończeniu działań wojennych Wojtek trafił do Wielkiej Brytanii. Swoją wojskową emeryturę spędził w ogrodzie zoologicznym w Edynburgu. Jego postać jest tam bardzo popularna. Sam, wcześniej książę, a teraz król Karol trzeci, chwalił się, że wie, kim był Wojtek. W stolicy Szkocji, w Edynburgu, u podnóża pięknego zamku możecie podziwiać podobiznę Wojtka i to w naturalnej wielkości.
Pomnik jest wykonany bardzo dokładnie i starannie. Niedźwiedź ma wielkie łapy i futro, które sprawia wrażenie bardzo miękkiego. Wygląda niezwykle przyjaźnie, czyli tak, jak go opisywano. Obok Wojtka zobaczycie postać Piotra Prędysza, jednego z opiekunów niedźwiadka. Inne pomniki stawiane Wojtkowi znajdziecie między innymi w Szczecinie, Sopocie, Poznaniu, Żaganiu, Krakowie, Szymbarku, Warszawie czy Penrose w Anglii. O Wojtku powstało też wiele książek, dzięki którym możecie poznać różne ciekawostki z jego życia. Sprawdźcie w księgarni lub w bibliotece. Na pewno znajdziecie tytuły, które wpadną Wam w oko. W tym odcinku to już wszystko. Opowiedziałam Wam dzisiaj o niesamowitym niedźwiedziu Wojtku, który służył w polskiej armii. Przypominam, że jak zawsze pod filmikiem znajdziecie link do rysunku, który przygotowała dla Was ciocia Asia. Pobierajcie, drukujcie, kolorujcie, no i wysyłajcie, bo chcę zobaczyć Wasze piękne prace. Do zobaczenia następnym razem. Pa!